Witam w piątej odsłonie zdrapek owocowe krzyżówki i duży lotek i zaczynamy od owocówki z numerem 37. I tu szukamy kiwi, ananas, gruszka, banan, cytryna, figa, jabłko, wiśnie, brzoskwinia, truskawka, pomarańcza, kokos i na koniec borówka i melon. I tu kontrolne różne. Owocówka 38. Arbuz, kiwi, figa, brzoskwinia. Cytryna, banan, kokos, winogrono. Ananas, borówka, truskawka, wiśnie. Jabłko, gruszka. No i tutaj też pusto. Owocówka 39. Figa, cytryna, truskawka, karambola. Jabłko, melon, winogrono, banan. Kokos, wiśnie, borówka, pomarańcza. Kiwi i arbuz. No i tutaj też nic nie ma. I została ostatnia owocówka z numerem 40. Kokos, jabłko, wiśnie, pomarańcza. Kiwi, melon i banan, winogrono. No i tutaj czwarta pusta. PFG OT. No i tutaj krzyżówka pusta. Krzyżówka 38. AMY.
JPS. No i tutaj wychodzi, że są trzy słowa i zwrocik 3 złote. Krzyżówka 39. I tu szukamy Y, O, C. UKG, ID, MHL, PN, FWE, BR. Rondo czwarte słowo. I to by było na tyle kontrolne 3 razy R. Krzyżówka z numerem 40. UOA. O, same samogłoski. Pięknie idzie na początek. SPT, EY, NBJ, IL, DHX, Dania drugie słowo, WC. No i tutaj zdrapka przegrana. Zostały dwa duże lotki z numerem 19 i 20.
9, 22, 43, 12, 18 i 7. I mamy 1, 2, 3, 7 jest, 27 nie ma i 43 jest, 12 jest, 16 nie, 17 nie, 25 nie, 42 i 47. Tutaj mamy 7, 10, 15, 26, 40 i 44. W czwartej grze jest 9, 29, 33, 37, 43 i 49, czyli dalej nic. Czwórka, szóstka, ósemka, 12 jest, 34 i 36 i ostatnia gra 7 jest, 22 jest, 28 nie ma, 39 nie ma, 41 nie ma i 45 nie ma. Czyli duży lotek z numerem 19 przegrany i z numerem 20 się okaże. 43, 11, 7, 24, 49 i 29. I w pierwszej grze tutaj startujemy 18, 22, 26, 29, 36 i 49, czyli 49 jest, 29 jest, reszty nie ma. 11 jest, 13, 17, 39, 43 jest i 45 nie ma. 3, 9, 11, 24 jest, 42 nie ma i 48 nie ma. 11, 27, 28, 33, 43 i 47, 8, 24, 25, 34, 37 i 44 i szósta gra 1, 10, 16, 24, 41 i 46. Drugi duży lotek też przegrany. Podsumowując, w dzisiejszym miksiku wygrały dwie krzyżówki, w jednej 3 złote, w drugiej 6. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.